Witajcie w dzisiejszym materiale w piękną niedzielę słoneczną, a w dzisiejszym materiale tak naprawdę o tym panelu. Bo jak widzieliście na shortach, to wam mówiłem, że jest jakiś nowy panel, że będę zakładał, no i jest założony, produkuje prąd. Jak widzieliście też w tym shorcie jednym, to był założony już. No i teraz już mija tak, może już minął tydzień, albo jutro minie tydzień. No i on już tak sobie produkuje. Dosyć fajnie produkuje. Zrobiłem screena, jak wygląda napięcie w aplikacji. W sensie, no aplikację zrobiłem od regulatora, jak to tam wygląda. No i tu mamy ten jeden panel, ten wielki jest po tej stronie, a ten drugi, bo tak naprawdę nie, teoretycznie to widać, że mamy tylko jednego teraz. A ten drugi jest po drugiej stronie, żeby nie... No, że nie muszą być obydwa na tej samej stronie, chociażby więcej prądu dawały. Ale tamten też fajnie produkuje, bo ma słoneczko do 14 ma słońce, tamten panelik. A ten ma później jeszcze chwilę. Ale słońce nie musi być. Te panele działają też tak, że nie świeci słońce i one działają, ale nie ma takiej wydajności. No widzicie, tam jest zacieniony teraz. Te drzewko zacienia go tutaj i już nie jest taka moc. Ale to jest panel o mocy 240 watów, a ten, który jest tutaj, jest o mocy 150 W. Czyli razem mamy 380 W. Ale ten jest coś brudny nawet, jak widzicie. Jest przybrudzony. Jest przybrudzony. No mamy fajne waty, tak naprawdę. O, Kubuś. Tu mamy trawę. Mamy fajne waciki z tych paneli teraz. Fajnie to produkuje. Tędy se tutaj wchodzę, tu stawiam drabinę, tu wchodzę na ten dach i na tamten dach, żeby go umyć. Albo mogę po tym spróbować, można po tym też, ale tego szkoda, tego zbiornika, żeby chodzić po zbiorniku. Lepiej tak. I tak, i ten panel jest po tej stronie. Słoneczko, jak widzicie, ma na sobie i produkuje też fajnie prądzik. Może nie tak fajnie, jak produkował po tamtej stronie, ale mnie to nie przeszkadza tak naprawdę.
No i co tutaj teraz? Jabłka ściągamy, bo dojrzeją sobie w domu. Jak one są na tym drzewie i dojrzewają, to spadają albo i gniją. Więc lepiej je pościągać. Truskawki się już skończyły. A ja ładuję hulajnogę oczywiście. No, bo trochę fajnych kilometrów porobiła. Była na fajnej podróży. Ponad 21 kilometrów zrobiła ta hulajnoga. Ostatnio na jednym ładowaniu. I jeszcze zostało jej kresek, więc realny zasięg mogę wam powiedzieć, że 32 km, jak podał producent, jest realne to zrobienie. Do zrobienia. Jechałem tak 15, niekiedy 16, a niekiedy tak przygazowałem trochę bardziej, żeby do 20 tak niekiedy. I jest to realny zasięg do zrobienia tą hulajnogą. Piękny sprzęcik. No a tutaj oczywiście wszystko pięknie produkuje prądzik. Tak co do prądu to już tutaj jest 90 może procent. Zaraz zobaczymy, czy jest 90. Nie, 82. Hulajnoga może zaczęła brać więcej prądu, albo ten, lodówka. Albo jedno, albo drugie. Zaczęło brać więcej prądu. No, jeszcze radio, ale radio nie bierze prądu. Teraz. Oczywiście za radio to przepraszam. <laughs> Trochę musieliście posłuchać. <laughs> No i pomidorki też fajne tam. Tam są, tam, tam. Tam widzicie pomidorki. No i jeżeli wam się materiał podobał, filmik, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz. No i widzimy się w następnym materiale. Kiedyś.